Hejka, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja i moja dioda, jak tu któraś z Was napisała, a ja mówię, że to jest mój gejzer. No trudno. Wyszło, muszę poczekać, aż się zagoi. No nie wygląda to dobrze, no ale co zrobić? W tym wieku też można mieć trądzik. Słuchajcie, byłam w sklepie, byłam w Biedronce i byłam w centrum. W centrum to w zasadzie byłam już dzisiaj dwa razy. Raz byłam po 6, a w zasadzie nawet przed 7. Dzieciom po bułki, wiadomo, po chlebek, żeby miały do szkoły. Ale słuchajcie, upolowałam po złoty 99, Jezus, jakie to jest przelane, jakie to jest ciężkie, kwiatuszki i one nie wyglądają wcale źle.
Nic im się tutaj nie dzieje, więc powędrują zaraz do mojego ogródka, do mojej bandy, bo ja ich mam więcej. Tutaj wiadomo jest żółty kolor, ale nie wiem jaki tu będzie. To wygląda taki fioletowawy, ale muszę poczekać. No ma pączki, więc będę patrzeć, jak się to rozkwitnie, jaki to jest kolor. Nie wiem, czy nie mam żółtego. Jeśli moja mama któregoś z nich nie ma, to po prostu jej podaruję, bo ona się bardzo, bardzo cieszy tymi kwiatkami, więc ja mam taką frajdę, a słuchajcie, za 2 złote, niech się baba cieszy. I oprócz tego wzięłam fiołka, bo on też był, szkoda, że był jeden, bo wzięłabym więcej, u mnie fiołki żyją i mają się całkiem dobrze. Wzięłam sobie jeszcze takiego fiołaska. W opakowaniu wszystko git, za 2 złote myślę bierę, nie? Nie widzę tu, żeby się coś działo, oprócz tego, że trzeba je przesadzić, bo mają bardzo, bardzo mokro i podejrzewam, tak jak fiołki, to mogłyby zgnić. No to jak wsadzę do ogródka, troszeczkę je obiorę z tej ziemi, to myślę, że im nic nie będzie. Ale teraz pojechałam po coś, co upolowałam na Vinted i słuchajcie, tak się do tego zabierałam trochę jak pies do jeża, bo bardzo mi się podobała, ale nie wiedziałam, jak naprawdę z tym rozmiarem. Już Wam mówię. Wiecie już, że ja jestem maniaczką, jeśli chodzi o Guess. Od jakiegoś czasu uwielbiam po prostu wszystko, jeśli ma firmę Guess, jeśli jest z firmy Guess. I tym razem, słuchajcie, mam torebki, mam 4 torebki Guess. No teraz już 4, bo tak to miałam 3. I tą będę chciała sprzedać, na pewno ją widzieliście w moich filmach, pojawiała się niejednokrotnie, jej nic nie jest, ona nigdy nie jest zniszczona. Ma te, wiecie, pod spodem, żeby się nie niszczyła, ma długi pasek tutaj, małą kieszonkę z zewnątrz, no i tutaj fajnym rozwiązaniem jest to, że ona się dość mocno odsuwa i odsuwa się na dwa zamki. Tutaj są dwa zamki, z jednej strony i teraz jest z drugiej strony. I ona jest czysta, nie jest nic zabrudzona, ma tutaj kieszonkę, no i ma te podstawowe po drugiej stronie. Źle Wam pokazuję, o tak. I jest cała ologowana, także jeśli byście były zainteresowane, to piszcie na priv. Tak wygląda, ona jest właśnie albo do ręki, albo można ją na ramię, albo ja głównie nosiłam ją tak. Także tą będę chciała sprzedać, bo po prostu mi jest niepotrzebna po tym, jak kupiłam tą, o której marzyłam, bo chciałam mieć jeszcze między tym rozmiarem, czyli to jest taka malutka, którą zazwyczaj biorę do sklepu, też jest na długim pasku, ona ma znowu podwójne tutaj te kieszonki i ja tutaj to biorę tylko telefon i portfel i to jest tyle. I mam jeszcze tą dużą, gdzieś Wam potem ją pokażę, bo nie chcę mi się iść teraz do góry. I teraz kupiłam na Vinted, słuchajcie, ale jest w ogóle niezniszczona. Udało mi się, myślę, bardzo, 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 proszę bardzo, tak wygląda ta torebka.
Ja chciałam właśnie taki rozmiar pośredni między tą małą a tą dużą, którą Wam gdzieś tam później pokażę. Ja już tu trochę spakowałam, bo chciałam zobaczyć, jak to wygląda. Słuchajcie, nie jest w ogóle zniszczona. Tak wygląda. Ma w środku ten właśnie na zamek, a oprócz tego ma takiego napa. Zapnę, to Wam pokażę. O tak. Tak ona wygląda. Ja chciałam właśnie, żeby ona nie była z tych sztywnych torebek, tylko właśnie z takich, jaką miałam właśnie tą, bo one jest takie miękkie są. I tak samo jest właśnie tu. I chciałam na ramię. Ja bardzo lubię torebki na ramię. Tak się przyzwyczaiłam i mam wtedy dwie łapki wolne, a nie na skos, no bo na skos mi tamta była za mała. I nawet choćby do szkoły, proszę, będę miała właśnie taką torebeczkę. I słuchajcie, pani sprzedawała ją w komplecie z portfelem. Zobaczcie, przepiękny portfel. Ja nie wiem, czy sobie go zostawię, czy ja go też po prostu nie opchnę. Nówka, nic nie zniszczony, nigdzie, widzicie? O. Bo ja mam swój portfel, on już jest taki trochę przytyrany, że tak powiem, ale ja go bardzo, bardzo lubię. Tak wygląda. Mówię, że przytyrany, bo on jest taki przetarty już. O, to tu, to tam, ale ja właśnie lubię, jak on jest taki przytarty i jest trochę mniejszy niż ten. Gdzie ja go wsadziłam? O, zobaczcie. Ja jestem jednak drobna i takie portfele to są takie dość duże dla mnie. No ja wiem, że się można lubić, ale jak coś, to jeszcze właśnie mówię, że chyba sprzedam ten portfel. Bo ja go nie potrzebuję po prostu. A ja mam jeszcze mniejszy od tego i też go bardzo lubię. A ten naprawdę mi dobrze służy. Dobrze mi się trzyma w dłoni i jest git. Nie ma sensu zmieniać czegoś, co jest w porządku. Także jak coś, to sprzedaję tą torebkę, ten portfel i tą torebkę. Jakbyście były zainteresowane, to proszę, piszcie i wiem, że z Wami się można dogadać, bo ja tutaj nie jedną rzecz sprzedałam i mogę to zrobić teraz, bo przepakuję się właśnie do tej torebki i już jest naprawdę taki rozmiar, jak chciałam. Bardzo mi się podoba, nie jest nigdzie zniszczona, kompletnie nigdzie. Znowu ma te nóżki i zresztą pani, która mi sprzedawała, bardzo fajna kobieta, doszłyśmy do ładu. O, tu jeszcze jest, widzicie? Tu jeszcze jest, to tutaj będę mogła wrzucić sobie klucze, żeby nie szukać. Czy tam telefon, nie wiem. A, zapinana jest to może i portfel. No, zostawmy to. Dobra, tyle z tych rzeczy. Pokazuję Wam, co jeszcze upolowałam w weekend. Moi kochani, przede mną dużo pracy dzisiaj, ale spoko, jakoś damy rady. Tutaj mam moje bratki, tylko część, bo jeszcze 5 sztuk zawiozłam do mojej mamy. Chcesz się przywitać? Dzień dobry panu, ale się pan wyspał? I co? I będziemy sadzić dzisiejszy. Nawet nie wiem, jak ja to mam posadzić, ale spoko. W sensie wiem, jak posadzić, ale nie wiem, jak to ułożyć ładnie, żeby miało ręce i nogi, żeby mi się to podobało.
No takie te kolorki. I teraz piernikiem pójdziemy do góry i już mówię, co chcę Wam pokazać. Się zmachałam. Zobaczcie na to. Czyż to pięknie wygląda? Tak, alokazja, ja wiem. Ja wiem, że może być ciężko. Ale wiem też, że jeśli mi ona umrze, alokazja ma bulwy. Tu są dwie, nie mylicie się. Mają bulwy w środku i kiedy one umrą, to należy zadbać o bulwę i ona się odrodzi jak ten feniks z popiołu. Słuchajcie, cudne. No nie mogłam się oprzeć. Kupiłam je w Biedronce. Jezu. Papuga chce, słuchajcie, wyjść na pole, bo wczoraj była na polu i już dzisiaj nam tak hałasuje. Tu widzę, że kolejny liść wypuszcza monstera. Ta większa monstera widzę, że też. Także kwiatki pomału się budzą. Tak go zasuszyłam, nie wiem, bidoku mój. Poobcinałam go, ale mam nadzieję, że będzie żył. Tak pięknie mi rósł, ale widzę, że wypuszcza, także chyba będzie ok. I właśnie te alokazje wzięłam sobie dwie różne. Te, słuchajcie, no ucho słonia, jakby nie było. One tak się jakoś nazywają właśnie, jak uszy słonia. Ale tak, i one są zroszone, bo one potrzebują sporej wilgotności. Tak więc tu mam psikadło z wodą odstaną, przygotowaną, więc mam nadzieję, że będzie git. Ale cuda, normalnie pięknie to wygląda. Ten mój kącik kocham, uwielbiam i jak przechodzę, to zawsze się tym zachwycam. Tak myślę, jestem już u góry, to zajrzę do prania i słuchajcie, mój kosz jest pełen, także chyba nikogo nie zdziwię. Robię pranie przy poniedziałku i to robię nie jedno, a już widzę, że przynajmniej dwa. I jeszcze muszę odczyścić moje buty. Słuchajcie, to są te Big Stary kupowane w zeszłym roku i muszę je wyczyścić, także zabieram się za robotę, bo liczę na to, że będzie już teraz tylko coraz cieplej. No i słuchajcie, przekombinowałam. W ogóle tutaj jest mop, bo będę myć podłogi, tylko Bóg jeden raczy wiedzieć kiedy. Przygotowałam sobie też moje rękawiczki, bo muszę iść sadzić te kwiatki, póki jest pogoda, a jest słoneczko. Czemu przekombinowałam? Słuchajcie, bo chciałam zupełnie inną malinę. Jedna z Was polecała mi, żeby kupić w Biedronce pokusę, a ja wzięłam laszkę. A dlaczego przekombinowałam? Bo tak szukałam, żeby była ładniejsza tu, że nie skupiłam się na tym, że one są różne. Także malina letnia, laszka zamiast pokusy. Tak jest, kombinować, przekładać, zmieniać. Przedobrzyłam, no co, przedobrzyłam, ale to nic. Te malinki muszą być jeszcze dzisiaj posadzone, także do roboty, Anka. No może zaraz bym dotrzymała słowa i pokazała to, o czym mówiłam, czyli to jest torebka Guessa, ta moja największa, ona miała taką kosmetyczkę w środku, mówię miała, bo ja ją po prostu odpięłam na chwilę i jakoś tak zeszło mi, że nie włożyłam. Także takiego shopera jeszcze mam. On ma właśnie taki centkowany środek. Także teraz już mam tę rozmiarówkę taką, jak bardzo chciałam.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess.
No i od razu wiosennie, słuchajcie. Nie wiem, czy tą trawę się ścina w ogóle. Mam ją pierwszy raz i tak nie bardzo wiem, ścina się czy nie, bo ja te małe to tylko tak to co uschnie, o to obcinam, a ona się pięknie potem puszcza, a z tą to nie wiem, ona w ogóle wygląda, jakby umarła, ale dobra, dam jej jeszcze jej szansę. Tylko jeśli się znacie na tym, to dajcie znać, czy to trzeba obcinać, czy nie. Z bratkami wygląda genialnie. Tak z jednej, jak i z drugiej strony. Teraz tylko trzeba podlać. No i oczywiście ten bałagan machnąć szybko. I zabieram się za dalsze prace, które sobie dzisiaj przygotowałam. A w ogóle to mam nowe doniczki i one też mi się przydadzą do dalszego sadzenia. Wiecie co, okazało się, że ja nie mam tych kolorów ani jednego, ani drugiego, choć tu jest jakiś żółty i tu, więc chyba się wstrzymam z tym. A ten posadzę. Nie wiem, jaki jest kolor, ale widzę, że się rozsiało dużo młodych. Widzicie tu? Tu, tu. A tu już taka cała banda. Także fajnie, bo prymulki się same rozsadzają, przesadzają. Tylko teraz trzeba je troszeczkę odświeżyć. Po prostu te liście wszystkie usunąć, żeby one mogły sobie pięknie tutaj rosnąć. A tego posadzę. Z tym się wstrzymam, ale powiem Wam, że zamówiłam jeszcze 5 sztuk. Zobaczymy, czy zostanie jeszcze w sklepie. Teraz się odzywam do Was z mojego namiotu. Słuchajcie, mam już tutaj przyszykowaną ziemię. I tak, polecimy z moim goździkiem brodatym. Tu sobie go posadzę. Tak. A oprócz tego chcę posadzić jeszcze coś, czego nigdy nie sadziłam, czyli gipsówka wiechowata, a pamiętam ją z ogródka mojej mamy. Tu jest tak, że można sadzić marzec do maja.
Także zabieram się za sadzenie i oczywiście tu już wyjęłam mojego fiołasa, którego też muszę przesadzić, bo ma bardzo, bardzo mokro. Ale wszystko to będę robiła na bardzo szybkim, turbo szybkim tempie. Szybkim tempie i na maksa na speedzie, bo za chwilę muszę już iść po Emilię. Tak niestety zleciał mi poranek. No i tak, gipsówka i goździk brodaty już posadzone. Potem muszę wbić tylko te moje takie paliczki z napisami, żebym wiedziała, co jest posadzone, bo ja mam pamięć dobrą, ale krótką niestety. I w czeluściach domu znalazłam jeszcze taką doniczkę, do której zamierzam posadzić właśnie fiołasy moje, czyli ten, którego kupiłam dzisiaj i te, którym też jakoś nie idzie, ale ja podejrzewam, że to właśnie są doniczki, wiecie, o, zobaczcie, jak to wygląda. Przecież tego biednego tutaj w ogóle nie widać, ma za mało ziemi, a ten biedny walczy cały czas, więc go obetnę mocno i przyjrzę się, co tam posadzę do tej doniczki. Tutaj doniczka, która odprowadza za dużo, jak jest za dużo wody. Oczywiście muszę tam, wiecie, bo to było naprawdę dawno nieużywane, ale dobra, spoko, sadzimy. A tutaj jeszcze kolejne kwiatki, ale teraz na razie nie będę ich sadzić, bo z nimi można jeszcze poczekać. Tutaj jest kwiecień, maj. I tu jest takie trochę suszki. Pamiętacie stare suszki? Jezu, ja pamiętam. Moja mama miała właśnie taki ogród. A tak samo muszę jeszcze poczekać z tym gościem, mimo tego, że ja go otworzyłam, bo to jeszcze nie jest czas na niego. Pospieszyłam się po prostu. Słuchajcie, zupełnie nie wiem, czy mam przycinać te klematisy, ale już widzę, że pączki puszczają, to chyba jednak nie będę nic tu robić, żeby nic nie zepsuć. Tylko muszę to oczyścić, bo mocno zarośnięte. I podlać. I tu już widzę, o, wychodzą pięknie z ziemi jeszcze. Ale i pączki już są. Więc chyba je tylko oczyszczę miejscami i będzie pięknie. Zobaczymy, jak to bardzo pójdzie do góry.
No, ale skrzypi wszystko, ale jak ładnie tu, o, widzicie to? No dobra, coś z tego będzie. Jest, udało się, mamy prymulkę dla mamy, także super. No i marudną Emilię z tyłu. Jestem, słuchajcie, czekał na mnie sąsiad i proszę bardzo. Taram, tak to jest, dobrze żyć z sąsiadami. Dostałam wiejskie jajeczka, z czego się bardzo, bardzo cieszę, bo widzieliście rano chociażby zrobiłam sobie właśnie omlet, przepyszny omlet jest z Thermomixa, wychodzi bajeczka, można go zrobić właśnie na wytrawnie i można zrobić go na słodko. Ja dzisiaj jadłam na słodko. Tutaj mam makaron pastani, w zasadzie mam końcówkę i cały, bo będę gotować taram, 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 poniedziałek pomidorowa. Żadne odkrycie, ale miałam rosół, więc jest pomidorowa. Do tego mam jeszcze kurczaka, w zasadzie pierś z kurczaka pokroiłam. Warzywa, to mi się dusiło, podczas gdy ja sobie tutaj wszędzie pracowałam. Oprócz tego moje odkurzacz mi tutaj odkurzył, a teraz mam ziemniaczki i zabieram się za struganie tych ziemniaczków. Chyba nie będę robić żadnej surówki, tylko, a nie, chyba jednak będę robić i to tą kolorową z Thermomixa znowu, bo wychodzi przepyszna, a fajnie by było właśnie do tego mieć taką surówkę. Tam idzie właśnie kapusta, idzie papryka, ogórek kiszony, ja już Wam nieraz ją pokazywałam i właśnie taka fajna, wielowarzywna, prosta i bardzo szybka. A akurat mam, tak jak mówię, dzisiaj była w promce cytryna, bo tam też idzie wyciśnięty sok z cytryny i będzie surówka i będzie taki obiadek, a ja cały czas chodzę głodna, ja nie wiem co ze mną, lubię po prostu sobie zjeść. Jest Emilia, Emilia poszła się już bawić, była niezadowolona, bo słuchajcie, zabieramy o pierwszej, a tam dzieci zostają jeszcze do drugiej, do pół do trzeciej, ale mi nie przysługuje jako matce niepracującej, no, żeby mogła zostać dłużej po prostu i no i muszę ją o pierwszej zabierać, a tam w ogóle wtedy zaczyna się w ogóle zabawa na maksa, bo już nie ma nauczycielki, tylko jest osoba, która ich pilnuje, że tak powiem świetlicowa i one się tam wtedy bawią, no i przykro mi było, ale niestety nie wszystkim należy się wszystko. Sprawy mają się tak, że zupełnie po prostu pobiegłam, bo zapomniałam o tym praniu, które wsadziłam i ono cały czas było w pralce, więc pobiegłam, żeby przełożyć je do suszarki, a w tym czasie co się stało? Oczywiście musiał wylecieć mój makaron na świeżo umytą kuchenkę, także wykipiał. Musiałam to trochę ogarnąć i dałam już Emilce jeść, ale ja tutaj zapomnę, że ja dzisiaj dopadłam prezydenta, słuchajcie, czyli ten ser w cenie 7,99 w Biedronce i możecie sobie wziąć dwa takie wiadereczka, czy to ma ucho, a ma wiadereczka, dobrze mówię. Tak więc jak coś to jest i on ma datę, słuchajcie, do 11 kwiecień. Tak. Tak więc jakby coś, to ja Wam mówię, że możecie dwa na kartę biedronkową sobie wziąć. Ja wzięłam prezydenta i będzie jakiś sernik. Być może nawet w weekend byśmy zrobili coś pysznego, bo chłopaki moje lubią sernik, ja też lubię sernik, ale bardzo lubię też kawę. Muszę sobie zrobić, bo pogoda nam się psuje. Widzę, że nie wiem, słońce gdzieś uciekło, pewnie poleciało do Was. Dobra, moja miocho się nadal dusi, tutaj pyka. I nie wiem, czy nie będzie padało, bo słuchajcie, zapowiadali, że 20% deszczu może być dzisiaj. I chyba się im to ziści, bo mówię, że słońce schowało się gdzieś za chmury. Więc cieszę się, że posadziłam te prymulki, no nie do końca, no bo jeszcze mam, widzieliście. Ale przynajmniej fiołki i w namiocie posadziłam sobie kwiatki, no i obcięłam tą nieszczęsną hortensję, o której zapomniałam. Dobrze by było, jakby nie padało, żeby ona troszeczkę nie pochorowała się, no ale dobra, co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Idę robić kawę w takim razie przynajmniej. Słuchajcie, te moje siewki to jakieś takie marne. Zobaczcie, jak to wygląda. Dla mnie szacun dla tych wszystkich ludzi, którzy się tym zajmują, bo to, ile oni się muszą orobić, żeby to cokolwiek z tego urosło, tak jak ten por, przecież to takie patyczki przesadzać, to potem pikować, roboty, że tak powiem, od zarąbania. A nam się wydaje, że to jest drogo, ale naprawdę oni sporo czasu muszą poświęcić i uwagi, żeby to wszystko, żeby to wyrosło cokolwiek z tego. No ile te kwiatki jeszcze widzę, bo ja myślę, że coś z tego wyrośnie, ale ten por, seler wygląda bardziej niż marnie, także szacun, bo naprawdę oni się muszą przy tym opracować. Surówka wielowarzywna gotowa, ja ją bardzo, bardzo lubię, tak samo lubi ją bardzo mój mąż. Tutaj już złapało, widzę, kompot mój ze śliwek, czyli zmrożonych rzeczy, co tam znalazłam, bo była śliwka, była gruszka, wrzuciłam, może nie jest najbardziej kolorowy, ale powiem Wam, że jest smaczny, także obiadek zapowiada się naprawdę zdrowo i smacznie. Dogotowują mi się ziemniaczki, zrobiłam tą surówkę, jest przepyszna i już nie mogę się doczekać, kiedy ja zasiądę do tego swojego talerza, choć powiem Wam, że zupę zjadłam, a nie wiem, Emilia też zjadła zupę i poprosiła jeszcze o makaron z serem. Ona normalnie białego sera się nie chyci, słuchajcie, choćby nie wiem co. Kombinowała czy na słodko, czy na słono, absolutnie nie. Jedynie przemycony właśnie posypany makaron serem i odrobina cukru i ona wtedy zje, ile się jej nałoży. Wiem, że nie wyglądam w tym odcinku, ale słuchajcie, pracowałam i jak widzieliście, i już się nie będę przebierać, ani stroić, ani nic, tylko skończę ten obiad, zjem i idę zmontować Wam ten film. Patrzę, bo u nas się rozpadało i już jest wszędzie mokro. Nawet słyszę, rennami leci deszcz, także no przepłukało. Szkoda, kurczę, choć z drugiej strony przynajmniej nie będzie mnie korciło, żeby iść na pole i jeszcze coś porobić, tylko Zajmę się tym praniem, bo włożyłam właśnie kolejne. Zrobię Wam ten film i co? No i jeszcze z Emilią trzeba poczytać, bo ona się uczy czytać, więc trzeba troszeczkę czasu poświęcić i dzieciom. Więc ja Wam wszystkim serdecznie dziękuję za dziś. Napiszcie, jak tam u Was poniedziałek, czy też był taki właśnie absorbujący, pracowity. I co jeszcze możecie mi napisać, jak u Was jest z pogodą? Czy też pada deszcz? Bo ja nastawiłam się na to, że jednak to będzie ładny tydzień. I w sumie taką mam nadzieję, że to tak się skończy. Jeśli jesteś pierwszy raz, zasubskrybuj, będzie mi bardzo, bardzo miło, jak przywitasz się z nami w komentarzu. Mówię z nami, bo tutaj dopisuje się mnóstwo moich widzek, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Rozmawiacie ze sobą, pocieszacie się, podejmujecie temat, wspólny język, także to jest coś fantastycznego. Do zobaczenia, kochani, już w środę.